No cześć, witam na moim kanale w miesiącu maju. Zodiakalne Strzelce. Strzelce, robimy przekaz dla Was taki relacyjny, miłosny na miesiąc maj. Chciałam jeszcze najpierw podziękować Wam za te dwieście subów, <laughs> bo jest to dla mnie szok i strasznie mnie to cieszy, że w ogóle po drugiej stronie jesteście, że mnie słuchacie, że to do kogoś dociera, że to idzie w eter i że ten przekaz energetyczny się niesie. Jeszcze jak dostaję od Was taki feedback w postaci komentarzy, że, że to jest tak, że tak u mnie, że to się wydarzyło, że dokładnie tak, albo no kurde, cieszy to, wiecie co, to tak cieszy. Nie wyobrażacie sobie, jak mnie to cieszy. Strasznie, strasznie się cieszę, że po pierwsze może, może się tego miło komuś słucha przy codziennych obowiązkach albo w drodze do pracy. Po drugie, no z kimś to rezonuje, dla kogoś to jest, nie? Ktoś ma to w tym właśnie momencie wysłuchać, odsłuchać i rozpoznać, czy to jest jego, czy nie. No i fajnie, że taki kolektyw, że coś takiego się zbudowało pomału. Mam już tam takich wiernych wśród Was <laughs> słuchaczy, widzę to po, po komentarzach, po Waszych nikach i no strasznie, strasznie dziękuję Wam, bardzo. Nie wiem, czy się mówi strasznie, chyba nie strasznie. Straszny to jest film. Bardzo Wam dziękuję i bardzo się cieszę. Strzelce tutaj były jednymi z, z pierwszych, które mnie tak zaczęły oglądać. Także też Wam bardzo, bardzo, Strzelce, dziękuję. Jesteście moim w ogóle ascendentem. No, Strzelec to jest podobno kosmiczny podróżnik wśród tam wszechświatów, innych wymiarów. I wydaje mi się, że coś w tym jest. Te Strzelce mnie też tak mocno zaczęły oglądać. No mówię, mój ascendent, także troszkę się ze Strzelcami znamy. Pozdrawiam Was wszystkie Strzelce. Słuchajcie, i przy dwustu subach kanał wchodzi, muszę Was poinformować, że kanał wchodzi na nowy poziom, ponieważ no, zakupiłam ten mikrofon. <laughs> Zakupiłam ten mikrofon, nawet go już podłączyłam. I słuchajcie, dajcie mi koniecznie znać, czy rzeczywiście ta jakość dźwięku się u Was poprawiła. Bo szczerze mówiąc, ja go sparowałam i tak dalej, ale na moim telefonie ja, ja nie słyszę różnicy, nie wychwytuję różnicy w dźwięku, w odbiorze. Um, także proszę Was o e, komentarze też na ten temat, taki techniczny, czy ta jakość dźwięku się poprawiła. Także słuchajcie, zaczynamy. Ojejku, ale się rozgadałam, przepraszam Was bardzo. Dwie, prawie trzy minuty, sorki. Zaczynamy, robimy przekaz, zaglądamy w karty Tarota. Co dla strzelców na ten miesiąc?
Co dla strzelców w kwestiach uczuciowych, relacyjnych? Proszę o jasny przekaz. Co dla strzelców w kwestiach uczuciowych i relacyjnych? Proszę o jasny, o jasny przekaz na maj. O jasny przekaz na maj. Dobrze. Karta reprezentująca energię strzelca, taką zewnętrzną w tym miesiącu. Co ma strzelec w głowie odnośnie swojej osoby, co w serduchu i co w zamierzeniach. Karta reprezentująca strzelca, waszą osobę. Co wasza osoba ma w głowie, co w serduchu i co w zamierzeniach. Spojrzę sobie jeszcze na spód talii strzelca. To jest coś takiego. Ok. Sprawdzamy sobie strzelce. Najpierw energię waszej osoby. Jak się wasza osoba prezentuje? <coughs> Przepraszam, w miesiącu maju. Ok, słuchajcie strzelce. E, tutaj mamy jakąś relację e, mocno przeznaczeniową. Mocno, e, tak, mocno z przeznaczenia, mocno z, z takiego poczucia, że to jest właściwa osoba, mieliście się spotkać, to jest bardzo mocne połączenie, bardzo silne, e, bardzo rzadkie połączenie, ale takie, które się trafia no, raz, dwa razy w życiu. E, bardzo mocne połączenie. I teraz tak, tuż przed majem było jakieś odcięcie, osądzenie tej relacji. Ktoś z Was ocenił tą relację, osądził. E, I wiecie co? Potem, jak gdyby ta osoba, która odcięła się, w jakiś sposób osądziła tą relację, nagle, nie wiem, budzi się, ocknęła się i zdaje sobie sprawę, jak bardzo ta relacja jest dla tej osoby ważna. Tak jakby zaraz po tym jakimś zerwaniu tej, w tej relacji ta osoba się budzi i mówi, o nie, nie, mo- nie mogę tego stracić, jednak to są mocne uczucia z mojej strony, nie mogę tego stracić. I ta osoba bardzo chce Was zatrzymać, coś w tej relacji zatrzymać. E, chce, żeby coś zostało niezmienne. Chce, chce was zatrzymać ta osoba w jakiś sposób. Ta, która się na początku od was odcięła. E, I teraz tak. Albo ta osoba uświadamia sobie, że czuje się przy was totalnie dobrze, totalnie swobodnie. Jesteście jej osobą, przy której ona swobodnie oddycha, przy której czuje się, e, kurde, jak z najlepszym przyjacielem. A dla drugiej grupy e, osób może tutaj wchodzić w grę jeszcze ktoś, jeszcze jakaś jedna osoba. Tu może być jakiś trójkąt. Ktoś jeszcze jest w tą relację zaangażowany. Tuż przed majem. Ktoś jeszcze jest w tą relację zaangażowany. Jednocześnie ta osoba was chce bardzo zatrzymać. I teraz tak. No i wy, wasza osoba Strzelcy w maju prezentuje się w emocjonalnej stracie. Ona czuje, że ta relacja się, nie wiem, w jakiś sposób skończyła, jakieś uczucia zostały utracone, jakieś nadzieje zostały zniszczone. W jakiś sposób wasza osoba tą relację, wiecie co, opłakuje. Ona jest w jakimś takim opłakiwaniu tej relacji w maju. Tak się przedstawia. W energii smutku i żalu. W energii smutku i żalu jest wasza osoba. Dalej. Co w głowie? Ta osoba, wasza osoba jest w jakiś, w jakimś, w jakiejś ciężkości myślenia. Nawet może nie ciężkości, chociaż też w jakiejś błędności myślenia o tej relacji. Ona coś przerabia ciągle w głowie na temat was, na temat tej relacji i ona z tego myślenia nie potrafi wyjść, z tego błędnego myślenia. Ja się dopytam, bo tutaj, wiecie co, zrobię tak jak było przy Skorpionie, dopytam z innej talii. Dlaczego jest ta ósemka mieczy? Dopytamy się z innej talii. O, moja... Dobrze, mamy kartę. No, nie, no niesamowite, no. Znowu to samo, co u Skorpiona. Po prostu lecz, lecą bliźniacze karty z drugiej talii. Jaka energia wybi... Nie, nie wierzę. O, szok. No wybijają bliźniacze energię. Po prostu. Z tej drugiej talii. Słuchajcie. To już wiem, że ewidentnie był tutaj jakiś trójkąt. Tuż przed majem. Trójkąt. Bo w drugiej talii też wybija trójkąt i ogólnie No, ta osoba, ale ta osoba chce was zatrzymać, mimo że był jakiś trójkąt. Ona sobie zdaje, że jesteście dla niej ważni. Mimo tego trójkąta, wy jesteście zrozpaczeni z kolei w maju, bo boli was, że tutaj jest trzecia osoba w tej relacji. I teraz to wasze błędne myślenie jakieś na temat tej relacji, z którego wy nie możecie wyjść, e, wynika z tego, że wy byście chcieli mm, stworzyć coś od nowa w tej relacji, żeby ona weszła na jakieś, na jakieś inne tory, jednocześnie nie umiecie porzucić tego, co macie, tego, co stare, zastanego, zastanych przekonań. I tak to wygląda. W sercu u was jest, wiecie, w sercu wy macie niesamowite uczucia do waszej osoby, strzelce. Wasza osoba w sercu ma niesamowite uczucia do was, strzelce. Ma ogrom, ogrom uczuć. Ciepłych. Tu jest, tu jest miłość, tu jest głęboko, głęboka relacja. Jakby to się po, to podbija jeszcze to, ten żal i smutek, w jakim jest ta wasza osoba w tym miesiącu. I wiecie co? Może nie wszystko stracone, bo wasza osoba, strzelce, ogólnie wychodzi do was w maju e, z kłótnią. Wychodzi do was z żalami, z kłótnią, z polemiką. Tu będzie konflikt. Wasza osoba chce się z wami skonfliktować, ale wiecie co? Wiecie, jak to jest, strzelce? Dopóki ktoś jest w emocjach, nawet tych złych, to znaczy, że jemu zależy i jest o co walczyć. A wy, jak mówię, chcecie tą osobę zatrzymać. Więc wiecie co, dobrze, że ona może chce się nawet z wami skonfliktować, bo to znaczy, że jej w jakiś sposób jeszcze zależy. Gdyby to była inna karta obojętności, to nie mielibyście już o co walczyć. A ta osoba ma do was uczucia. Ona wychodzi, chce się z wami kłócić, chce się z wami wyjaśniać w tym miesiącu i to jest, e, to jest pozytywne. To jest pozytywne, bo tutaj jeszcze jak tak, jak, jak się, ogień nie zgasł w tej relacji. Jest o co walczyć. Ta osoba też będzie się z wami wykłócała i może to jest rzeczywiście dobrze w tym miesiącu. Nie jesteście do końca na straconej pozycji. Jak mi się te strzelce... No niesamowite, no nie mogę po prostu z tymi kartami, no. No w, w talii... Boże, o matko. W talii obok, w tej drugiej talii, Jezu, wychodzą mi dosłownie te same karty. I to z przeło- przecież z przełożenia, Boże. W ogóle jesteście niesamowicie. E, słuchajcie, Jesteście niesamowicie atrakcyjnym duetem. Tu jest królewski macz, królowa i król różdżek. Wy jesteście no, ogniste znaki, tak? To jest ognisty znak strzelca. Wy jesteście oboje bardzo dynamiczni w uczuciach. Wy lubicie okazywać uczucia. Wy chcecie, żeby się w tej relacji działo. Kurczę, niesamowicie. Wasza osoba strzelca w ogóle powiem wam, że może być panną. Mam tu dwa razy kartę panny. A strzelec i panna, takie, że niby do siebie nie pasują, co jest nieprawdą. Bardzo wiele y, świetnych duetów to jest strzelec i panna. Mam takie między innymi w rodzinie i to, to działa. To bardzo często bardzo dobrze działa. Więc tak, jesteście oboje i tak. Jak się prezentuje strzelec? Strzelec w ogóle to chce rodziny. Jesteście bardzo strzelcy rodzinne. Chcecie z tą osobą stworzyć rodzinę. Żeby było, kurde, żeby było dobrze, żeby tu był dobrostan, żeby tu było wszystko. Dom, pieniądze, zwierzęta, rodzina. No trochę się jakby gdyby ocknęliście właśnie. Że chcecie tą osobę zatrzymać. Ale tak, u was w głowie, u obojga jest pokiereszowanie. Wasza osoba ma, mówię, błędne myślenie, z którego nie potrafi wyjść na temat tej relacji. A wy uważacie, że, że, trzeba na, że trzeba na razie odejść, odsunąć się. No bo mówię, tu jest ból, tu jest strata jakaś taka, tu jest ból i u tej osoby, i u was. Na płaszczyźnie uczuć was to oboje boli. Was boli. Tu był, tu był trójkąt jakiś. Wiecie co, no, trójkąt to może być też na zasadzie tego, że zbyt wiele osób zaangażowaliście w, jakby w, re, w wiadomości, w informacje na temat tej relacji. Albo po prostu trójkąt klasyczny. Ech, oboje was boli w tym miesiącu. Oboje jesteście spłakani, zrozcza-, rozżaleni, że coś tutaj nie pykło. Ale no, w serduchu strzelec chce, żeby się działo. Naprawdę macie gorące, piękne uczucia. I wasza osoba też, więc jest jakaś szansa. I teraz tak. Niby tutaj był jakiś trójkąt e, i wasza osoba jest rozżalona i tak dalej, ale wasza osoba, mówi, jest w polemice. Ona chce z wami rozmawiać, mm, dyskutować. Chce wyjaśniać tą sprawę. A wiecie co? A wy w ogóle, jak nie strzelec, wy się chowacie do siebie, do środka. Uznajecie, że w tym miesiącu musicie pobyć sami ze sobą, że nie wyjdziecie do waszej osoby z emocjami, z działaniem. Mimo że serducho, tak jak mówi, mówię, serducho pali się do tego, żeby się działo. Wy chcecie w serduchu. Jednocześnie na płaszczyźnie działania wy nie wychodzicie w ogóle. Wasza osoba robi coś takiego, hej, chcę się z tobą pokłócić, chcę wyjaśnić sytuację, tak nie będzie. Dawaj, musimy porozmawiać, a wy, strzelce, muszę pobyć sam. Muszę przemyśleć to wszystko. Strzelec chce pobyć sam ze sobą. No, tak to wygląda.
Bardzo tu wybija energia pobycia samemu ze sobą, przemyślenia wszystkiego wewnętrznie. Bardzo tu wybija energia jakiegoś trójkąta, co mi się nie podoba. Jednocześnie, no mówię, wy chcecie tą waszą osobę zatrzymać. Jesteście do niej przywiązani. Z kolei wasza osoba jest przywiązana do jakiegoś błędnego myślenia o tej relacji. Ale mm, wy macie do siebie uczucia poranione, pokiereszowane, rozżaleni. E, ale tu są uczucia, tu są, wiecie, karty takie przeznaczeniowe. Mieliście się po prostu spotkać, mieliście odrobić ze sobą jakąś lekcję, ale wiecie co, spytajmy się, po prostu spytajmy się, jaka rada, jaka rada na tą relację taką pokiereszowaną? Co na maj, jaka rada dla strzelca na tą relację? Jaka rada na maj dla strzelca na tą relację? No nie, no kurczę, pięknie. I znowu ta sama, te, Jezu, te same karty. W drugiej talii, no szok. Wiecie co? Rada jest taka. Piękna jest rada. Nie pozwólcie, że nie pozwólcie sobie zubożyć tej relacji. Nie pozwólcie, żeby odebrać tej relacji. Odebrać jej, jej piękno. E, nie pozwólcie zniszczyć uczuć w tej relacji. Jakby ta relacja jest w jakiś sposób pełnią, spełnieniem, a tu jest obok bieda. Macie nie pozwolić, żeby... Macie nie zepsuć tej relacji. Bo to jest no, tu piękna karta, no. Dwójki kielichów, słuchajcie. Nie, moż-, nie wolno wam tej relacji zepsuć w maju. Nie wiem, jak będzie w czerwcu, <laughs> bo może już będzie pozwolenie, <laughs> ale w maju nie macie pozwolenia, żeby tą relację zepsuć. Nie pozwólcie na to. Walczcie o tą relację, no. Coś takiego jest. Tak, tu, tak, tak się tu pokazuje. Niesamowite, że te karty w obu taliach w tym rozkładzie się tak powtarzają. To jest niesamowite. Niesamowite. E, dobra. Takie czytanie na maj dla strzelców.
No zobaczymy. Ciekawa jestem jeszcze też, jak ta jakość dźwięku, czy się poprawiła. E, słuchajcie, dzięki za lajki, suby, za komentarze. Strzelce, dzięki, że jesteście ze mną, mój ascendencie. E, dużo zdrówka. Trzymajcie się ciepło i mówię, w maju nie pozwól... walczcie o tą relację, nie pozwólcie, żeby ona została przez was oboje zubożona, bo to jest piękna relacja, która w jakiś sposób dałaby wam pełnię. Tylko trzeba, nie wolno tego, no, zepsuć. Dzięki, strzelce, trzymajcie się, słodko, papa. Pa.